Patrzcie, no lodóweczka jest pusta, normalnie nie ma co jeść. Tylko ten serek tu mam, słuchajcie, w solance sobie moczę. A tak, to jest po prostu bieda. Tam jakiś szpinak na górze. Więc dlatego byłem dzisiaj złapać co, słuchajcie, na tych cokolwiek po prostu, żeby było co zjeść. No i chwalę się, słuchajcie, co my tu mamy. Szyneczka i serek. I kolesław. Matko, jak ja widzę tą kolesław. Słuchajcie, to mnie po prostu, no nie bierze mnie na wymioty. Tu z samą szyneczką, no to jest bezpiecznie, elegancko. No dzisiaj będą same kanapki, więc jak kogoś nie jara oglądanie kanapek, no to niestety polecam się zawijać, słuchajcie, bo tu nic nie wyniknie innego. Tych z szynką będzie od groma, z tego względu, że powiem wam, że ja ich w ogóle nie zamówiłem, ale była taka miła pani, dzisiaj te kanapki mi wydawała, tu z cheddarem. Muszę tą kolesławę odłożyć, bo ona jest najbardziej ryzykowna, bo wiecie, tam jest pewnie majonez w tej sałatce kolesław i on może szczelić, nie? Pierwszy. Szynka to wiadomo, to sama chemia, to tam się nic nie wydarzy. Tak samo jak i ser, ale kolesława to ja się boję troszeczkę. A, no i do brzegu. Aha, o patrzcie, tu z bekonem i keczupem nawet jest. Hu, hu, hu. No z keczupem, no nawet musieli to napisać. No słuchajcie. Po ile takie kanapeczki? No 2,80, 2,60. 2,60. O te, patrzcie, te taniocha są, funta 50. No ale co to, kanapka, chlebek, szyneczka, no to wiecie. To i tak 7,50, 7 zł 50 to w przeliczeniu na nasze to też nie jest to mało, nie? No ale nie jest to dużo. Ktoś musiał to jednak zapakować, pokroić. No wiecie, cała procedura, nie? Przywieźć do sklepu. Wiadomo, że to wszystko kosztuje, słuchajcie. BLBLT. To co to jest? Pomidorek, szyneczka, widzę. No i coś tam jest, jakiś też coś, jakiś sosik tam jest. Te sosikowe muszę odkładać naprawdę w jedno miejsce, żeby one mi nie walnęły. A, no i ta babka w ogóle, ja wiecie co, ja tych w ogóle nie zamawiałem. No ale ta pani mówiła, że dzisiaj w ogóle nikt nie chciał zamawiać na aplikacji. I czy ja bym nie chciał tego wziąć, bo ona nie wie, co ma z tym zrobić. Ona już sobie też odłożyła. No i kurde, mówię, no wezmę, wiecie, no wezmę, pomogę kobicie, nie? Co ona będzie? O, z jajeczkiem. Z jajkiem to są moje, powiem wam, ulubione. Po prostu ja jak widzę te kanapeczki z jajeczkiem, to jestem najszczęśliwszy. Słuchajcie, tu mamy tą szyneczkę. No oczywiście te z jajkiem to też trzeba, wiecie, obrócić rachciach, nie? No bo jajko to też ma tendencję, <clears throat> wiecie o co chodzi, nie? Do strzelenia.
Do strzelenia, do zepsucia po prostu. Nie, no to słuchajcie, ile tych jest z tą szynką, ja pierniczę. No ostro jest naprawdę. Ja się nie spodziewałem, ile ona mi tam dała tych, nie liczyłem. Ale no widzę, że tu się no zbiera się, zbiera się. Tutaj mamy tą z pomidorkiem i chyba keczupem. Nie, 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 tutaj poszli z cheddarem, słuchajcie, i to jest co? Nie, no tego to nawet nie wymówię, ale jest majonez, więc ona też wpada pod te tutaj najbardziej ryzykowne, które muszą być zszamane w pierwszej kolejności. Następna szyneczka. Ludzie, już mamy 9, jakby ktoś tam liczył. Tu mamy znowu tą i... Ale ta jest bez majonezu, nie, no też majonezu, to jest ta sama. 2,10 i pomidorek. No niestety będzie trzeba je obrócić pierwsze. Z moim jajeczkiem następna. Miały być chyba 3. Jak będą 3, to ja już lubię tą panią. No matko, a tutaj co się wydarzyło. Patrzcie, ser, jakieś pikle. Ludzie jedyne. No na bogato, lubię jak mają ludzie fantazję, bo ci powiem wam, że takie jeszcze nigdy nie próbowałem. A chętnie spróbuję. Jestem już takim jakby troszeczkę znawcą, powiem wam, tych kanapeczek. No i tu na koniec wjeżdża sushi. Jakieś bez entuzjazmu, bo takie małe to... No zrobili za funta 30, no bo... Ale no ile tu mamy? 4 kosteczki. No i dobra, tu mamy 10, patrzcie, 10 jest aż z tych z szyneczką. Te takie najbardziej zagrożone, ta była chyba też, nie, no ta też. Tu mamy 3, 5 zagrożonych. Tu szyneczka, serek 3. Z jajeczkiem 2, no miała być chyba jeszcze jedna. Coś oszukali znowu, oszukali, słuchajcie. No, konsekwencje zostaną wyciągnięte. To ja tego tak powiem wam nie popuszczę. Miały być 3, tego miało nie być. Nie, no oczywiście świruję, nie? Dobra, to mamy 10, 14, 15, 22. Kurde, liczyłem przy odbiorze, było 23. Być może zjadłem po drodze. Jest taka opcja. No i taki mamy, słuchajcie, dzisiaj darmowy zakupowy haul. Same kanapki, nic więcej nie było. No a żyć trzeba jakoś żyć, nie? Słuchajcie, no trzeba sobie jakoś radzić. Do sklepu się nie chodzi, to trzeba za darmo wpierdzielać, nie? No, pozdrawiam, dajcie jakąś łapę, suba. No i do następnego, trzymajcie się, hej.